Witam. Dzisiaj zajmiemy się podłączeniem lampy rtęciowej z użyciem żarówki zamiast statecznika. Tutaj widzimy układ, który jest normalnie przeznaczony do zapłonu lamp rtęciowych i sodowych, ale tutaj faza jest poprowadzona od żarówki do lampy rtęciowej. Mamy lampę rtęciową Osram pięćdziesiąt watów. Rtęciowa to jest normalna oraz żarówkę sześćdziesiąt watów. Też oczywiście klasyczną żarową, nie żadną ledową, tylko klasyczną żarówkę. I teraz tak, jeśli chodzi o połączenie, to mamy oczywiście dwa przewody tylko. Tutaj jest gniazdo żarówki, gdzie na jeden styk idzie faza bezpośrednio dwieście trzydzieści, a z drugiego idzie tutaj przewód fazowy na jeden styk lampy rtęciowej. Natomiast przewód neutralny idzie na drugi styk lampy rtęciowej, czyli robimy połączenie szeregowe. Tutaj są trochę pomieszane kolory przewodów, chociaż to nie ma znaczenia. Więc tutaj wkręcamy lampę rtęciową pięćdziesiąt watów. Natomiast do drugiego gniazda oczywiście dajemy żarówkę. Wszystko to elegancko dokręcamy. Połączenie szeregowe oczywiście, tak jak już wspominałem. I możemy teraz wcisnąć zapłon. Jak widzimy, połączenie się sprawdza. Żarówka świeci. Lampa rtęciowa powoli się rozgrzewa, świecąc na razie, jak to widać, na różowo.
Widać na nagraniu, żarówka nie spełnia tak, yy, tak dobrze swojej roli jak statecznik, ponieważ światło, yy, łuk, wyładowanie łukowe pulsuje w lampie rtęciowej. Chociaż teraz już coraz mniej. No i lampa się rozgrzewa, chociaż zdecydowanie bardziej powoli niż w przypadku statecznika po prostu do lamp rtęciowych. Mm. Czy jakiegokolwiek statecznika magnetycznego do takiej mocy lamp. Na filmie już tego nie widać, ale ona cały czas świeci na różowo, co normalnie po takim czasie już powinna być w miarę rozgrzana. Jak widać, lampa rtęciowa nie rozgrzewa się tak jak powinna. Ca- cały czas świeci dosyć słabym światłem, słabiej od żarówki. Pomimo, że przy normalnym stateczniku świeci dość jasno. Niestety taki stan utrzymuje się raczej długo. To jest minus takiego połączenia, że taka lampa nie, po prostu nie wydobywa z siebie sto procent swojej mocy. Ona świeci dużo słabiej niż przy stateczniku, dużo słabiej niż powinna. Dlatego jest to ogólnie do użytku dość nieopłacalne połączenie.
Chociaż właściwie nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ponieważ w lampach rtęciowo-żarowych, w których jest takie samo połączenie, tylko że żarnik jest w środku bańki lampy rtęciowej, ten żarnik świeci swoim pełnym światłem. Natomiast tutaj przy takim połączeniu on nie świeci pełnym światłem. Nie wiem, czy świeci nawet połową tego światła, bo podłączałem już wcześniej to i nawet po kilkunastu minutach on się nie rozgrzewa do swojej mocy znamionowej, do tych pięćdziesięciu watów. Świeci po prostu dość słabo. Jeżeli ktoś z Was wie, to może dać znać, o co chodzi z tym, dlaczego rtęciówka świeci tak słabo. Ponieważ po normalnym czasie przy stateczniku już by się mocno rozgrzała do swojej pełnej mocy. Natomiast tutaj no jest to taka, taki defekt takiego połączenia, że nie świeci to zbyt. Tutaj widać, że jest wyładowanie łukowe. Nie wiem, czy to ma znaczenie, aczkolwiek ogólnie jest taka zasada, że przy lampie rtęciowej, podłączając żarówkę zamiast statecznika, powinno się podłączać właśnie tak, że powinna być taka sama moc lampy rtęciowej, jak i żarówki. Tutaj mamy sytuację, że lampa rtęciowa jest pięćdziesiąt watów, żarówka sześćdziesiąt. No jest to nieduża różnica, jednak może właśnie to powoduje, że lampa nie może dostać wystarczającego prądu i się rozgrzać. Nie wiem, natomiast wiem, że właśnie w lampach rtęciowo-żarowych jest stosowana taka sama moc jarznika, jak i żarnika, czyli gdy mamy na przykład taką lampę sto sześćdziesiąt watów, to mamy osiemdziesiąt watów żarnik i osiemdziesiąt watów jarznik rtęciowy, prawda? Natomiast tutaj no trudno jest kupić żarówkę pięćdziesiąt watów, więc musiałem zastosować taką. Być może to jest taki powód.
W każdym razie to jest prezentacja działania tej lampy. Ona się nie rozgrzewa, już świeci cały czas z taką samą mocą. Dosyć słabo. Także dziękuję za oglądanie i proszę o komentarze. Dziękuję.